Eee, no siemandero, Grucik, związany Gargulec, witam serdecznie, kłaniam się nisko, dzień dobry, to ja, wspaniały ja, wspaniali wy i wspaniały kody, wspaniała strona i wspaniały kodzik gry używacie tutaj, żeby zgarnąć coś z giveawayka, bądź też po prostu doładować sobie kaskę, dwadzieścia procent więcej bonusu przy doładowaniu czwórka na start, polecam serdecznie giveawayki, ich podgląd jest tutaj już dla was, już wam serwuję i serwuję, zaserwowałem dwadzieścia, ten, co ja pierdolę? Sorry, zawiesiłem się. No tutaj fajne rzeczy zostały tylko, nie? Te tam się spadły, to są fajne, nie dobra, to jest za siedemset dwieście, ale nie, to mi się strony, dobra, dobra, nieważne, dobra, fajne rzeczy są i tak, mogą dropnąć oddychy. Nie lata to super często, ale jak wam spadnie, to fajnie mieć takie kurwa sześć koła w gratisie w eku. Tego wam życzę, z kodzikiem oczywiście wszystko, link też jest w opisie, ze mną Grzesiu, Patrysiu i Naturasiu.
Ilu?
Cześć, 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 cześć,
Dzień dobry, dobry, dobry.
Siemano.
cześć, cześć.
Ja ostatnio mi się spodobały i ja będę uskuteczniał losowe skrzynki, widzowie. Taką kurwa nam dało imprezę ostatnio, mm, że tyle no. To mi się spodobało, to jest tyle i chuj.
Że tyle, tak? Dobra, okej.
Dobra, kurwa, nie wiem, bo się tu coś kliknęło, się nie kliknie za tyle. dwa na dwa to można za troszkę więcej zaryzykować. A tu wejdźmy sobie tutaj, proszę, wysyłamy, zapraszamy, wchodzimy, raz, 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 raz. Natural, pokaż rogi, dam ci...
Ja tutaj się, o kurwa,
Dam
Dam ci
dają mi
Co tam na
ci fiuta na
miejsce.
pierogi?
pierogi.
Dają mi miejsce.
Ej, kurwa, gdzie mam?
Dobra.
Jedyneczka wolna.
Kurwa mi wsiadł na tą czwórkę jebana.
Wsiadł, wsiadł, no.
A mój brzuszek mnie boli, aj, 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 aj. Widzowie, jesteśmy dobrej myśli, natural jest w sztosie. Albo jest kurwa gównem jebany, nic nie dropi, kurwa, ty kurwa jebany pedalak, pierdolę.
Ale spokojnie, spokojnie, Miszak.
A ja tu nadrabiam, spokojnie, kurwa.
Tutaj, o.
Trochę pociągnij, nadciągnij.
Smutna, smutna buźka, stary.
Coś tam nadrobimy, chuja, tysiąc chuja zrobiliśmy.
Smu- Smutna buźka, stary.
Ostatnia skrzynia jest moja, ryś, o kurwa, tu jest.
Nie, no jest kitajec, stary, tyle ci powiem.
Ej, ja patrzę, jaba jaba du, kurwa, no tyle ci powiem.
Jaba daba du, kurwa. Zapraszam tu, stary. O, tak. Daj, kurwa, coś fajnego, daj coś fajnego, proszę, proszę, proszę.
Ja na cirkusa liczę, nie?
Proszę, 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 proszę. O, gitara.
No chuj, i tak jebiemy ten sposób. No i klaunik, czy tam ten.
No jebniemy, jebniemy, no ale klaunik to nie wiadomo, kurwa.
O chuj, o chuj, o chuj.
Kurwa i chuj.
O,
Kurwa, ja tylko wszedłem stary za trzy i pół koła.
O chuj, o chuj. On za Rysiu nas sam już zamiótł. Kurwa, no unlucky.
Pierdolony, kurwa, pierdolony.
Dawaj bitwę, kurwa. Dawaj bitwę, Grzesiu. W chuj to, dawaj bitwę i oddawaj, żeby za pieniądze.
Kurwa, mogłem wejść grubiej, jakbym wiedział, że tak to się potoczy.
Uuu, mogłem się zesrać, kurwa, na brązowo. A zobacz na biało, kurwa, jakbyś był czarny.
No.
Wiecie co opowiem?
Jestem najbardziej biały na świecie.
Rób za ile chcesz, a wyjebane. Wiesz co się stało? Ze skrzynki za sto dziewiętnasty poziom i wypadł holiczek, kurwa.
No i kurwa, na spokojnie.
A już za punkty mam jeszcze tu zebrany kostkę. Yy, kostkę pierdolę tego. Yy, digerka. Dobra, już jeden odcinek jest za darmo nakręcony, można powiedzieć. Kurwa, zajebiście, kurwa.
Ja po jednej skrzynce wrzuciłem, a kurwa na spokojnie, zobaczymy.
O, trójka. Ale szybko, kurwa, osiedliśmy.
Kurka wolna, no.
I, zrobi... I to był wasz błąd. I to popełniliście błąd. I się zaraz, kurwa, przekonacie. A to klasyk jest, kurwa.
A? A?
Underdoga by zrobił, to by tak było. No, za że underdog będzie to chuja. No nic, trzeba nadrabiać, nie ma co narzekać.
Nie, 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 nie.
Do przodu! Do przodu, armio.
Dygas nie robi underdoga, Dygas nie robi underdoga.
Ale za to Natural robi loda.
Dygas jest armii J P, kurwa.
O, tak, i to go, to go zgubiło, kurwa, to go zgubiło.
Ta i bierz kutasa do pasa.
Dawaj Rubiego, dawaj Rubiego, dawaj Rubiego. Kurwa, no.
Dobrze dało, mi lepiej, nie? Nie, kurwa, jemu lepiej.
Nie. No Pandora Boxy, stary, Pandora Boxy.
Ale Zyniak, Zyniak. Dobrze, kurwa.
Ajajaj.
Dobrze, Sergiuszku, dobrze, dziękujemy.
Oho.
Dyzio, pyzio, dziękujemy. Chuj, chociaż to.
Kurwa, i to nie dało butterfly'a. Aż dziwne.
Co?
O, o.
Oj, Rysiu, Rysiu.
Tylko że tutaj, no, tutaj jest droższa staje się skrzynka, nie?
No chuja mu to da, chuja mu to da. To najlepsze, nie.
A później jeszcze są dwie takie, co można pierdolnąć coś, nie?
To może
No są, są.
Naszpącić.
pierdolnąć. O kurwa, murzynator.
Brakus się wpierdolił.
Ale Gruczyk nadal, kurwa, rządzi na salonach.
Nowita.
Nadal, nie, jebnie mnie, patrz. Nie, e, nie, nie, nie. Ile koła? dziesięć.
Miku, miku.
O, o, o.
O, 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 o,
Yy,
Nie, to nie da.
o, o.
Da, da, da!
ty,
Howling, howling, howling
Da.
może dać, kurwa, może dać.
dyma.
Nie,
Da, da czy nie?
Kurwa, nie da.
nie starczy.
A natural dymnął.
Moje?
trzydzieści jeden!
Kurwa! Ty synu, kurwa, Menela!
<laughs> O, da, da.
I krzywego spustu, kurwa, pod jebaną biedronką, kurwa.
O, da, da.
Ja pierdolę, ty
Pa, da, da, pa, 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 pa.
Ale stary, trój, trójkowo
kurwa.
How much?
wygrałeś.
How, how much?
trzy dziewięć, trzy trzy trzy, sześć zero.
How much? How much? How much, my friend? How much? How much? How much?
Kurwa, aż mnie Michał zaczął boleć, kurwa, ty.
No, how much? Ile za ile, za ile? Kitajec.
Nie wiem, kurwa, zrób za ile uważasz, ty kurwa pierd...
No to kurde, walę was teraz, kurwa, ko...
Kurwa, ale już było, nie wiem, ale chuj wie, tak mi jakoś zależało na tej bitwie, kurwa.
<laughs> No
Bo teraz tak według
Rób mieciu, mieciu.
zależało, a tutaj...
rozrachunków, kurwa, z rachunków zysków i strat, kurwa, to zaczyna na plecy wychodzić już, kurwa, pomału, nie?
Zależało, a czarna mamba
A było,
Ale spoko,
tutaj się...
kurwa, tak dobrze.
Michał, do końca cię zruchamy. Do końca.
<laughs>
Ty to se, kurwa, jedyne co ruchasz, to kolegów, zamknij, kurwa, dupę, kurwa. Ciebie nawet królik już unika, kurwa, ten niuniuś, bo go ruchałeś, kurwa.
Otwieraj dupsko, Michał, będę wjeżdżał. O,
Człowieku, zamknij dupę, kurwa.
Serio go ruchał? Ale serio go ruchał?
tak, graczol zazdrosny był o Niuniusia, no.
A, też tak mi się wydawało.
Dobra, teraz odda skrzynia, kurwa. Wynagrodź mi to, że muszę, kurwa, z debilami, kurwa, robić.
Powiem ci tak, kocmuchu, ja biorę...
A nie, no sześć koła.
<laughs> Zaczyna staka tu jebie.
Ale tu już nie odda.
Zaczyna staka jebie, bitwę mam w piździe, pozdro.
Jebie to ci, kurwa, kuta z rybą, tyle ci powiem.
Jebie to mi spod pachy.
No to to już wiemy, kurwa, powiedz coś, czego nikt nie wie, kurwa.
Coś, czego nikt nie wie.
No.
Natural jest gay.
To Michał tak naprawdę.
O!
<laughs>
Underdog ja na czwórce, kurwa, dobra, to jest nasze, widzowie.
O, to nowość, no, nowość.
Ja bym nogi rozłożył, kurwa, na stole.
No to rozkładaj nożyce, stary, ciasko tam wjeżdża, to i...
Pomachałbym dydolem. A nożyce to ty się z, ze swoimi, kurwa, tymi gejowskimi przyjaciółmi tam.
Tak, tak, z tym, z tym, tym, z tym, nie? Z jeżykiem, stary.
No jak to, jak dupę nożyce, to faceci co robią, kurwa, tej.
Wa... Faceci, stary, tego. Kurde, co to było, co to było?
Bitwę na miecze, kurwa?
Natural lubi, no.
Nie wiem, nie wiem, czy na miecze, stary, czy na tego.
W pociąg się bawią.
Na bitwę, na kutasy, stary.
Natural, kurwa, wali konia do filmu Ludzka Stonoga, kurwa, to jest pojeb, kurwa.
A ty weźmiesz konia, stary, do...
Przecież on tam grał, kurwa, w tym środkowym.
On mówi, o kurwa, fajnie do ryja, mówi, o.
Do chudego byka, stary.
No, bitwa taka troszeczkę... Mhm. Ja pierdolę, kurwa, jebany kurwa.
O, o, o.
A nie, dobrze, dobrze, zajebiście. Ja myślę, że to zwykle coś się przez chwilę.
Wysadziło, wysadziło, kurwa, dendrofila.
Dobra.
Cały czas ten skeleton, kurwa, cały czas ten skeletonik.
Ale coś mi tak kurwa teraz sobie myślę, to o kurwa, dobra. Ja już nie
O,
<laughs>
myślę, kurwa, lepiej.
to, to kurwa, tylko że mnie też hołlik dymnął.
Eee, spokój, kurwa.
Holik, ale to holik to wisz, stary, holik to wisz.
No tyle to ten Royal, nie?
Kurwa mać, no kurwa mać.
Tak powiem tragedii w sumie. Grzesiu zdycha? Ta.
Grzesiu, na spokojnie.
Grzesiu rojalka? Nie, ale zaraz, zaraz będzie.
Nie, ja nie, ja się brzydzę.
Ty, ktoś z tej ryski da ci rojalkę, mówię ci, Grzesiu.
Mm, taki trochę Kitajec, kurwa, tu się melduje, panowie, nie?
Kurwa, to samo.
O kurwa.
Chuja.
Ale ładuje mnie tutaj w, w dekielaka.
Sześć koła, sześć koła, sześć koła. Kurwa, znowu to samo? Teraz. Kurwa, nie i chuj.
O.
<laughs>
I patrz to, jaki... Aż mi się sławka coś przestawiło.
O, ja też mam.
O
O, o.
Hakuna Matata, kurwa.
kurwa, nie no, wygrał.
Ale zgarnąłem.
Ale kur... Sześć koła.
Dziękuję.
Michała tak w la ostatniej mają <laughs> zawsze, kurwa.
Kurwa, no. Kiszczak widzę, jesteśmy na plus za sprawą tylko dropów dzięki kurwa free case'om i tyle, no.
Kiszczak.
Kurwa, koledzy nas ogołocili. Wbijamy kory w chłopaków, dziewczynki te kurwa, znaczy się lambadziary kurwa, załęckie kurwy pierdolone. Giveawaysy kurwa widzowie dla was, zaraz się władują pewnie bez ponad cztery koła, ta cztery i pół koła na ludzi na stronie. Ale giveawaye są, to się na początek odcinka tam wyświetli albo tu po przeładowaniu. Ładuję, ładuję, dobra, środki dodajcie tutaj, bądź plusikiem tutaj, wpisujcie kod gry, jest fajnie, wtedy bierzecie udział w tych giveaway, może wam coś wypaść. Plus jeszcze dwadzieścia procent przeładowania, czwórka na farta, większy kutas, więcej I Q, więcej w bicepsie, wszystko same, plusy, zalety, yy, łakocie witaminy. Żegnam się z wami, z chłopakami i żegnamy się wszyscy razem. Machamy jak w familiadzie, pozdro.
Cześć.
Elo.